Cześć, witajcie drogie raki. Zapraszam Was <clears throat> na czytanie tygodniowe od 25 do 31 marca 2024. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc oraz wedyjski, tak? Jeśli chodzi, mówi się o związki Wenus. Więc zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w zbliżający się tydzień. Raki. O, no proszę, arcykapłanka. Co wychodzi Wam naprzeciw? Czyli co, taka mała stabilizacja, tak? No czwórka pentakli to też jest i tutaj coś w tajemnicy. Tutaj przede wszystkim w czwórce pentakli to jest stabilizacja finansowa. To jest skupienie się na własnych korzyściach, to co już macie, tak? I Wy będziecie się na tym przede wszystkim zwracać uwagę pod względem finansowym. Wy przedstawiacie się tutaj, drogie raki, jako arcykapłanka, czyli kobieta przede wszystkim kierująca się intuicją, dojrzałością. No jak również może się zajmować ezoteryką, tak? Tak jak ja. Ale tutaj też jest i sprawy ukryte. Jeśli jesteście spod znaku raka, tak, i macie być może partnera, partnerkę, to może równie dobrze być kobieta w ukryciu, z którą ktoś buduje sobie stabilizację. Albo jeśli to jest wasza energia, to wy się skupiacie na tym i być może też kierować się oszczędnością i też nie być wylewnym co do projektowania swoich przyszłych planów, bo to też jest trzymanie w tajemnicy coś, co my sobie planujemy na przyszłość. Drogie raki, zobaczmy, jakie pozytywy. Oj, odcięcie się, porzucenie od tego, co nie służy. Na co uważać? Aha. Miłość i związki. Na czym się skupić? O, jakieś nowe możliwości. Właśnie, wszystko razem się rysuje. I to ruszenie z miejsca. Bo co? No właśnie, przemyślenie. Tutaj się jasno pokazuje, że będziecie mieć do czynienia przede wszystkim w tle osiągnięcie własnych lub ktoś, tak? Bo tutaj jest pokazana osoba przede wszystkim zimna. Zimna to jest być może wasz partner, mąż, Tak, który będzie działał po prostu do swoich celów, ale tu jest przede wszystkim pokazane. Dobra, jedźmy po kolei. Tutaj właśnie, jak powiedziałam wcześniej, w karcie arcykapłanki, czyli tworzenie czegoś nowego, tak? Jeśli nie, to ktoś może tworzyć za waszymi plecami nowy związek lub osiągnięcie nowej stabilizacji. Szóstka mieczy to przede wszystkim <clears throat> skupienie się na tym, to też energia wodnika. Także sprawdźcie sobie też i może <clears throat> swój ascendent i to wszystko. Odcięcie się od tej energii, co wam nie służy, będziecie wszystko robić w końcu, podejmiecie w końcu tą decyzję, by pożegnać. To jest wybór też i drogi pod względem uczuć i życiowe decyzje, że macie już dosyć, stawiacie jasno na siebie i wy obieracie inną drogę, tak? By to wreszcie w końcu się zakończyło. <clears throat> Na czym się skupić? Przede wszystkim o dwójce pentakli to też żonglowanie opcjami, tak? Różne możliwości do Was mogą w tym tygodniu przyjść, z których możecie skorzystać, ale przede wszystkim na co uważać, nie działać pochopnie, bo to też może być, jeśli pojawi się nowa propozycja związku, uważać, żeby nic nie było budowane na pożądaniu, ale to też coś budowanie nowego z pasją, tak? Uważać, <clears throat> po prostu nie działa, nie robić nic pochopnie, bo to jest energia, że za chwilę, oj, tak robię taki słomiany zapał, a za chwilę zgaśnie, pyk i tego już nie ma. To jest po prostu takie spontaniczne ruszenie z miejsca. To samo pokazuje pod względem zarobków i finansów karta umiarkowania i tym samym pochopnym takim działaniem możecie zaburzyć swoją stabilizację finansową, rodzinną, tak, co będzie miała tutaj wpływ poprzez żonglowanie tymi właśnie opcjami lub wyborami. Też mogą do Was przyjść takie wybory, tak? Możecie dostać jakąś propozycję, tylko po prostu sprawdźcie, czy to w ogóle będzie miało dla Was to przyszłość i korzyści. Tu właśnie przede wszystkim ktoś tutaj będzie działał na Waszą niekorzyść. To może być w karcie cesarza i w królu mieczy osoba zaborcza, chłodna, tak? Wy przedstawione jesteście jako królowa buław, ale do czynienia będziecie mieć po prostu z osobą zaborczą o takim ognistym temperamencie, która przede wszystkim działa w różnojaki sposób, żeby osiągnąć swoje cele, ale też i poprzez manipulację i zaborczość. Też uważajcie na taką osobę, tak? Tu jest już wyjście z energii przybicia. Tutaj dojdzie do konfliktów, do walki, by być może Wy będziecie chcieli osiągnąć tu jakieś te nowe cele i ta osoba może się o tym dowiedzieć, tak co może jej się to nie spodobać. Tutaj przede wszystkim w karcie pustelnika odcinacie się od tych złych energii i tego, co Wam nie służy, jak i od osób, tak? I będziecie obmyślać swoją strategię, swój plan. I tu By wyjść z tej energii po tym związku, tak, który już chyba się zakończył. To jest no właśnie. Tutaj przede wszystkim jest pokazane, że poprzez wybór, który dokonaliście i mieliście straty, tak? A tutaj, jeśli wybierzecie odpowiednią drogę, czeka Was stabilizacja. Tylko tą przeszłość trzeba pożegnać. Tą przeszłość trzeba już pożegnać i ruszyć właśnie w nowe. Tylko nie działajcie przede wszystkim spontanicznie. Przemyśleć sobie każde działania, żeby Wam przyniosły pozytywne efekty na przyszłość. <clears throat> Tak, wieża. To musi już całkowicie odejść do przeszłości, drogie raki, żeby spełnić swoje marzenia, jak również wyjście z iluzji, tak, pod względem uczuć i związków, bo tutaj były manipulacje. Tutaj też mogły zajść manipulacje. A wy tutaj jako pokazane, no, królowa pentakli, no, tutaj ktoś inny już będzie chciał rozpocząć nowy związek, a to jeszcze nie jest zamknięte i przez to właśnie macie straty pod tym względem, pod względem uczuć i jeszcze nie zamkniętego poprzedniego rozdziału z życia, co teraz właśnie źle wpływa. I to jest po prostu jasno obranie drogi. Odcięcie się. Odcięcie się, zdjęcie opaski z oczu i tu jest w Królowej Mieczy pokazane, nie kierować się iluzją, nie kierować się, to też jest jej spełnienie marzeń, prawda? Ale tu wyjście z iluzji przede wszystkim, tak? By osiągnąć swoje cele, a Królowa Mieczy, ona sobie nie pozwoli. Tutaj widzicie siódemka kielichów i dziewiątka kielichów. Tak samo mówi, to jest spełnienie marzeń, ale tu jest zbyt wiele do wyboru. Dlatego zastanówcie się, czego naprawdę wy chcecie osiągnąć, tak? I jakimi sposobami. No i wyjść, no właśnie, proszę. Wyjść z iluzji, jeśli chodzi o tą osobę, z którą mieliście do czynienia, bo ta osoba nie jest dojrzała uczuciowo, a tym bardziej pod względem stabilizacji. Także życzę Wam udanego tygodnia, raczki i takich też i energii. Teraz zapraszamy rybki. Witajcie, drogie rybki, na czytanie tygodniowe od 25 do 31 marca 2024. Oczywiście zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, jak i wedyjski. Jeśli chodzi o miłość i o związki, Wenus się kłania. Ja zapraszam Was do subskrypcji i do polubień.
Jak i do czytań indywidualnych, jeśli będziecie oczywiście mieć taką potrzebę. W opisie pod filmikiem tam jest do mnie kontakt. Więc z jaką energią i co wychodzi naprzeciw? Oj, postawienie jasno, tak? Sprawy na ostrzu noża, tylko brakuje jeden krok do tego, żeby przestąpić tą granicę i pójść po prostu dalej. Postawiacie jednak na siebie, na swoje działania po jakiejś stracie uczuciowej, tak? Jakiś zawód uczuciowy, być może rozwód, tak? I wy chcecie osiągnąć stabilizację. Albo co? Bo tutaj trzy kielichy. Czyli co? Osoby trójkowe, tak? I królowa buław. Baran, lew lub strzelec. Z taką kobietą być może jesteście, albo z taką kobietą możecie mieć do czynienia, tak? Pod tym względem. No, to jest energia wisielca, wasza energia, drogie ryby. I to jest jasne obranie drogi. No, wy wybieracie chyba jednak, o właśnie, transformacja pod tym względem. Wy tutaj czekają was nowe możliwości, tylko musicie wyjść z tej energii przytłoczenia lub po zakończeniu jakiegoś związku. Właśnie tutaj. I przede wszystkim wyjść z energii takiej niepewności. To jest wasza też i energia, chociaż to jest też i energia raka. Sprawdźcie właśnie sobie swój ascendent, drogie ryby. To też są i tajemnice, tak? Które ukrywacie być może przed kimś lub ktoś przed wami ukrywa i wy o tym nie wiecie. Jak i również niepewność. Też ryby mają wysoką intuicję. Kierujcie się intuicją, drogie ryby. A na pewno was to nie zmyli. Więc zobaczmy, jakie pozytywy. Oj. Negatywy. Czyli co? Będzie znowu jakiś rozwód? No. Miłości w uczuciach. Oj, odwrócona czwórka pentakli. Chodzi o finanse. <clears throat> No i co? No to tak, drogie ryby, w pozytywach macie króla buław, tak? Jeśli to jest wasza energia, to przede wszystkim to jest jasne dążenie do swoich celów, tak? Wy nie będziecie niezłomni właśnie w tym wszystkim. Będziecie uparci w tym, co wy chcecie osiągnąć, ale to też jest coś i robione z pasją, z pożądaniem. I wy w tym kierunku będziecie dążyć. Tylko że jeśli chodzi o miłość i o związki, tutaj jest niespełniona, tak? To jest jakaś niespełniona, to jest wyjście z jakiejś iluzji, którą kierowaliście się też poprzez jakieś działania w tym kierunku i po tym, co tutaj zaistniało, tak? Czyli zawód w miłości. Na czym się skupić? To jest zdjęcie opaski z oczu. Zdjęcie z opaski z oczu to też jest pokazana zodiakalna waga.
Jasne osądzenie sprawy i wybór drogi, postawienie na siebie. Na co uważać? Sprawy finansowe, prawne, sądowe, tak odwrócona czwórka pentakli, co może zaburzyć Waszą stabilizację pod względem finansów, pracy, rodziny i w ogóle wszystko z tym związanego, tak? Jak i również podpisywanie umów. Zwróćcie uwagę na to, co Wy podpisujecie i w tym kierunku będą przede wszystkim te działania. No i co? Tutaj co? Jakaś transformacja. Bo co? Bo tutaj wcześniej było coś chyba budowane z pasją i na pożądaniu, tak? Na namiętności, na pożądaniu i to było taki, no chyba to nie dla Was, bo tutaj co? Jednak transformacja, transformacja totalna, coś musi umrzeć, bo tutaj jest Królowa Mieczy, całkowite odcięcie się od tej energii. A, bo tutaj kobieta w ukryciu. I to wszystko się ujawniło lub wyjdzie na jaw, tak? Być może jakaś partnerka, macie partnerkę, proszę, właśnie jakieś kłamstwa, bo tutaj coś było ukrywane, kobieta była ukrywana, tak? No, ryby. Kobieta była ukrywana, a tu wychodzi na to, że jakiś związek był i ten związek po prostu już odchodzi do przeszłości i sprawy sądowe jasno pokazane. Tak, i ta być może wasza partnerka stała, tak? Tutaj będzie rozwód. Bo co? Bo ona się dowie o kochance lub ona już jest o tym powiadomiona. <clears throat> Tak, i tutaj właśnie manipulacja, prawda? Cesarzowa. Cesarzowa jednak będzie dążyć do tego, żeby osiągnąć swoje cele. Jeśli to jest wasza energia, drogie ryby, to wam się uda, ale tutaj jest przede wszystkim wybór, tak? I będziecie postawieni przed wyborem. Przed wyborem i przed decyzjami, co dalej robić. No właśnie, po raz kolejny transformacja i Królowa Mieczy to osoba, być może też i urzędniczka lub z osobą, z którą będziecie zakończać ten związek, jest też w takiej energii. To również zodiakalny przede wszystkim bliźnięta, waga lub wodnik, tak? Lub energia tej osoby. Król Pentakli i rycerz buław. Przede wszystkim wy skupiacie się albo będziecie mieć to do czynienia na tym, żeby trzymać się tego, co macie, tak? To jest swoje zasady, swoje utarte schematy, swoja strefa komfortu i w rycerzu buław. No jednak z taką osobą, jeśli będziecie mieć do czynienia, to osoba przede wszystkim, która Może też i kierować się agresją lub taką agresję w sobie posiada, tak? Ale to też osoba, z którą, jeśli chodzi o stabilizację związku, się nie zbuduje. Jeśli to jest wasza energia, to wy też nie działajcie pochopnie, tak? Słomiany zapał tutaj wam nie przyniesie nic dobrego, jeśli chodzi o wybór nowej drogi. Tak, bo to jest to pokazane. Tak, zakończenie, odejście. Odejście przede wszystkim <clears throat> w coś innego i działania w tym kierunku, ale wy tutaj przede wszystkim będziecie jednak w takiej depresyjnej energii, dlatego takie też i działania możecie podejmować nieprzemyślane, co oczywiście wam nie są potrzebne. Dlatego uważajcie na siebie pod tym względem. Jeśli chodzi przede wszystkim o zdrowie, też uważajcie na alkohol i na używki tego typu rodzaju rzeczy, bo mogą wam zaszkodzić. Jeszcze jedną kartę na koniec, drogie ryby. No, wasza energia. Wasza energia to też jest i kierowanie się pożądaniem, jak i energia zawieszenia. Też musicie spojrzeć obiektywnie na tą całą sytuację, tak? Bo być może czegoś nie widzicie lub wyjść z energii zawieszenia. Wyjść z energii zawieszenia. A no właśnie, bo tutaj co? Jest niedojrzałość emocjonalna. No, jest niedojrzałość emocjonalna. I dlatego tak w ten sposób <clears throat> będziecie mieć do czynienia z tak zwaną właśnie być może waszą byłą partnerką lub z którą ten konflikt prowadzicie lub te sprawy rozwodowe, które was tutaj czekają, sprawy urzędowe. Ta osoba postawi na siebie, tak? Postawi na siebie, bo to są pokazane jasno postawienie granic i blokady, które wy nie przeskoczycie z taką energią, a tym bardziej jeśli wyjdziecie do takiej osoby z uczuciami, bo ta osoba sobie na takie coś nie pozwoli. Dobrze, dziękuję Wam, kochane ryby, i zapraszam do kolejnych czytań. Teraz witajcie, moje drogie skorpiony. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 25 do 31 marca. Teraz będziemy mieć pełnię w wadze, także będzie chyba jasno osądzenie sytuacji, jeśli chodzi o miłość i o związki, o podejmowane decyzje, ale też i mamy <clears throat> zaćmienie księżyca, tak? Czyli też uważajcie na swoje emocje, nie kierujcie się przede wszystkim emocjami w podejmowaniu ważnych życiowych decyzji.
O, proszę. Skorpiony, transformacja. Transformacja, piękna energia. Tak, i przemyślenie, tak, tego wszystkiego, co wy chcecie osiągnąć w karcie pustelnika. Wy odcinacie się od tego, co wam nie służy i wy przede wszystkim obmyślacie, czego wy tak naprawdę chcecie, tak? To jest taka introspekcja, poddanie się takim wszystkim za i przeciw, podsumowanie tego wszystkiego, co do tej pory się działo, prawda? I wy pokazane jesteście jako w karcie cesarzowej. Cesarzowa to jest kobieta, która dba o dom, o dzieci, o stabilizację. To też <clears throat> kobieta, która wie, co chce osiągnąć w życiu i pod tym względem przede wszystkim są potrzebne chyba zmiany, bo tutaj jest w karcie śmierci to są też i zmiany, które mogą do Was przyjść albo które los Wam przyniesie, lub to Wy tak będziecie chciały zadecydować. Tak się to rysuje. A proszę, król kielichów, rak, ryby, skorpion w pozytywach. <laughs> No w pozytywach taka energia może, tylko że ten król kielichów, no król buław, tak, może działać po prostu uparcie, by osiągnąć swoje cele, tak, w dążeniu do swoich celów. To też spotykany rak, ryby, skorpion, jak i baran, lew lub strzelec, lub to są dwaj różni mężczyźni, tak. No i co, tutaj będzie jakieś przytłoczenie z tego powodu, drogie skorpiony. No, lub to jest wasza energia. Tak, bo tutaj jednak potrzebna jest transformacja, a wy jednak jako osoby dojrzałe uczuciowo, skorpiony, możecie po prostu wychodzić, otwierać się na uczucia i kierować się przede wszystkim, tylko przede wszystkim nie działać się z takim uporem i z takim stanowczością, tak, bo tutaj też jest pod tym względem pożądanie, kierowanie się pożądaniem. I na co uważać? Na co uważać? No koło fortuny. Raz jest dobrze, raz jest źle, tak? Ale w kole fortuny, o właśnie, jeśli chodzi o kwestie finansowe, tutaj mogą Was czekać straty pod tym względem. No jeszcze rycerz kielichów. Rycerz poprzez swoje niedojrzałe działania pod tym właśnie względem, tak? Przez to, co robiliście lub z taką osobą możecie mieć też i do czynienia przez działania takiej osoby. No właśnie, co w miłości uważajcie, bo ta osoba może mieć drugą kobietę w ukryciu. Jeśli, bo to jest, jeśli chodzi o miłość i o związki, tak? No. No właśnie, iluzja. Nie tkwijcie w iluzjach. Przede wszystkim kierujcie się roztropnością, dojrzałością emocjonalną, tak? I nie pozwólcie się zbić z tropu, jak i również to może być też kobieta w ukryciu, którą ten partner może, lub osoba, która do Was wychodzi, ma, tak? A Wy o tym może nie wiecie. Dlatego wyjść z iluzji, że to się może coś zmienić pod względem. No, arcykapłanka to też kobieta, która zajmuje się magią, tak? No to też się przede wszystkim z taką osobą możecie mieć do czynienia.
Lub taka osoba może zaistnieć w waszym właśnie życiu. Na czym się skupić? Na mocy, na sile, ale też karta moc i siła to też jest również pożądanie, tak? Nie dać się zwieść pod względem właśnie tych iluzji, które wcześniej były pokazane. Nie dać się zwieść właśnie takim też i energią, jak i również zaborczości czy agresji, bo karta też siły też jest odbierana jako, no, ktoś może się tak kierować, tak, wobec was agresją. I wy też przede wszystkim, jeśli do czegoś dążycie, kierujcie się cierpliwością, ale też i dojrzałością, co sama też pokazuje karta arcykapłanki. Teraz jeszcze zobaczymy, jak w finansach. Oj, dziewiątka buław. Dziewiątka buław to jest postawienie przede wszystkim na swoje działania. To jest na swoje działania, tak, i wy będziecie załatwiać sprawy urzędowe, prawne i też poprzez sąd, tak, bo tutaj doszło do strat uczuciowych też i zawód miłosny, tak, i w końcu wyjście z iluzji, bo tutaj były iluzje i manipulacje pod tym względem być może właśnie tej osoby, tak, z którą tutaj mieliście do czynienia. Jak i po prostu w końcu postawienie na samego siebie, na samą siebie, żeby osiągnąć po prostu, tutejsza karta siły Wam w tym sprzyja, w osiągnięciu własnych celów. No właśnie, uważajcie na diabła, na toksyczne energie, tak? I przede wszystkim kierować się z miłością samej do siebie i szacunkiem, nie dać się poddać manipulacji, o właśnie, w budowaniu czegoś nowego, bo tutaj są osoby trzecie. To też jest osoby toksyczne, używki lub osoba, która będzie chciała na Was wpłynąć co do podejmowanych decyzji. Dlatego uważajcie też i na takie energie. Nie dać się zbić z tropu, nie budować jakichś chorych z takich scenariuszy w głowie, co nie będą miały ujścia właśnie w rzeczywistości, które się przede wszystkim nie zadzieją. I przede wszystkim nie trzymać się z iluzji, która Wam nic nie przyniesie. Nie myśleć, bo najgorsze to jest analizowanie, myślenie, tak, co się może wydarzyć. Także żyć, co jest tu i teraz, świadomością i działać po prostu w tym kierunku jasno, po prostu obejrzeć na tą całą sytuację, wziąć pod uwagę przede wszystkim to, co życie Wam już przyniosło, co się wydarzyło, taka introspekcja, takie podsumowanie tego wszystkiego i działanie po prostu i postawienie jasno na siebie, bo tutaj były straty. Tutaj były straty, był zawód, zaburzona stabilizacja poprzez manipulację, tak? I tym bardziej uważajcie przed różnymi osobami trzecimi, które będą chciały wami manipulować lub też uzyskać jakieś informacje. Jak i mówi karta arcykapłanki, jeśli coś planujecie, nie chwalcie się tym. Nie chwalcie się tym, tylko po prostu to róbcie. Także życzę Wam Skorpiony, pozytywnego tygodnia i udanych świąt życzę wszystkim znakom wodnym. Pozdrawiam serdecznie, hej.